Wyniki badań empirycznych dotyczących zaangażowania eksportowego w krajach zachodnich potwierdzają prawidłowość, że mniejsi eksporterzy starają się nawiązać trwałe więzi z partnerami i w ten sposób pokonywać bariery związane z ograniczonymi zasobami finansowymi, skromnym potencjałem organizacyjnym i brakiem wyspecjalizowanej kadry. Specyfikę tego typu powiązań przedstawimy w niniejszym odcinku. Impulsem podjęcia inicjatyw eksportowych są bardzo często kontakty z dostawcami bądź odbiorcami na rynku krajowym, którzy już prowadzą taką działalność. W przypadku odbiorców materiałów, komponentów czy specjalistycznych usług może to być nawet wymuszone przez kontrahentów. Szczególne znaczenie w rozwijaniu operacji międzynarodowych mają powiązania między firmami z tego samego kraju działającymi w tej samej branży na rynkach zagranicznych. Przyjęło się w praktyce handlowej na świecie, że firmy konkurujące ze sobą w kraju traktują rynki międzynarodowe w sposób specjalny, dopuszczając znacznie szerszy zakres współdziałania. Uznaje się, że wzajemne korzyści przeważają w takim przypadku nad zagrożeniami z tytułu utraty pozycji konkurencyjnej. Nie bez znaczenia jest także czynnik psychologiczny. Handlowcy działający na odległych rynkach w sposób naturalny nawiązują kontakty z rodakami spotkanymi na przykład w hotelu czy na targach, a to może być zaczynem wymiany informacji i współpracy. Sformalizowaną platformą rozwijania tego typu kontaktów są w pierwszej kolejności izby gospodarcze grupujące przedstawicieli biznesu zainteresowanych współpracą z danym krajem. Na przykład Izba Polsko-Duńska czy Izba Polsko-Indyjska.
Podobnie izby gospodarcze grupujące przedsiębiorstwa należące do określonych branż podejmują wspólne inicjatywy dotyczące działalności na rynkach obcych. Zaczynając od odwiedzenia witryn internetowych tych organizacji czy uczestnicząc w organizowanych spotkaniach, można uzyskać wiele praktycznych informacji o tym na przykład, jak poruszać się na danym rynku oraz jak nawiązać pożyteczne kontakty. Na drugim biegunie mamy współpracę między konkretnymi firmami z tej samej branży, której celem jest wspólne rozpoznanie możliwości ekspansji na danym rynku, organizację wystaw i targów, a także innych form promocji. Współpraca ta może być sformalizowana w formie umowy konsorcjalnej, tworzenia spółek kapitałowych, joint ventures i wspólnych przedstawicielstw. Tak więc ekspansja na rynki międzynarodowe może być interesującym polem dla przetestowania specyficznych relacji między przedsiębiorstwami, gdzie niekiedy zażarta konkurencja w jednych dziedzinach może się łączyć z owocną współpracą w innych.